Dzień dobry, witam Państwa. Nazywam się Beata Wentura-Dudek. Od ponad 20 lat zajmuję się nadzorem nad loteriami promocyjnymi. W ostatnim czasie prowadzę również wiele szkoleń na ten temat. Przygotowałam dla Państwa dziś książkę, poradnik dla firm, poradnik dla przedsiębiorców, w jaki sposób bezpiecznie i prawidłowo zorganizować loterię promocyjną. I muszę tutaj Państwu powiedzieć, że zamówienie na tą książkę otrzymałam ponad 2 lata temu, bo już wówczas była potrzeba na rynku, pojawiały się pytania odnośnie takiej książki, ponieważ wszystkie przepisy, które dotyczą organizacji loterii promocyjnych, rozproszone są w różnych miejscach. W ustawie o grach hazardowych, w rozporządzeniach wykonawczych, w ustawie o kontroli celnej, a ta książka gwarantuje Państwu pełne kompendium, pełny komplet informacji, ale dołączyłam dodatkowo do tej książki również wzory dokumentów, wzory regulaminów, wzory zgłoszeń, wzory protokołów przekazania nagród z podatkiem, wzory protokołów z losowań, również ewidencje, zaświadczenia i sprawozdania z zakończenia loterii. Bo cóż, drodzy Państwo, niektórym wydaje się, że organizacja loterii to tylko uzyskanie zezwolenia i samo losowanie. Otóż nie. Sam organizator musi spełnić tutaj wiele procedur związanych z organizacją takiej gry hazardowej, bo loteria promocyjna to oczywiście gra hazardowa, to gra losowa, ale również gra hazardowa, której definicja mówi, że udział w tej loterii jest nieodpłatny, ale uczestnik kupuje towar, produkt, towar, usługę lub inny dowód udziału w grze. Czyli w takiej loterii Państwo możecie promować książki, e-książki, jedzenie, na przykład nabiał, które jest na tej samej stawce podatkowej VAT, jak właśnie e-książki i książki, bo tutaj było wiele dywagacji, czy e-book, ponieważ jest objęty 5% stawką VAT, czy może być produktem w loterii. Oczywiście, że tak, Szanowni Państwo. Mamy różne stawki VAT, 23% na większość produktów, 8% na przykład usługi gastronomiczne. Natomiast nie ma tutaj żadnych obostrzeń prawnych i stawka VAT nie ma tutaj znaczenia, jeśli chodzi o produkt czy usługę, która będzie promowana podczas loterii promocyjnej. Także mam nadzieję, że te informacje okażą się dla Państwa pomocne. Ja zapraszam do przeczytania książki i zapraszam Państwa również na moje szkolenia, których programy odnajdziecie i terminy na stronie www.gamaszkolenia.pl.